Siemanko, witam. Rama pomalowana na gotowo epoksydem, znaczy się epoksydem, no wiadomo, masterbondem, aluminium. Hak zamontowany, też pomalowany epoksydem. Yy, też będzie zrobiony yy, masą natryskową. Jedynie tutaj zostawię pod przykręcenie haka. To będzie zostawione i nie, nie robione ma tym barankiem. Tu jeszcze mam te otwory potem do wywiercenia, ale to już sobie coś po tym podmaluję. Same te miejsca. Rama stała na dworze i nie chciałem, żeby za długo stała, żeby nie zaczęła czasem rdzewieć, więc wziąłem ją dzisiaj, pomalowałem. Chciałem zrobić jeszcze y, malowanko y, profili wewnątrz, ale y, takim badziewnym pistoletem nie da rady. Muszę zainwestować w porządny pistolet ciśnieniowy i wtedy dopiero y, profile, rury, to wszystko. Tutaj są otworki porobione, więc w te rury wszędzie będzie nawalone epoksydu. Znaczy się najpierw, najpierw będzie przemyte benzynką, a później dopiero będzie zalane wszystko epoksydem od środka. Samurajek wrócił na wózek. W końcu może sobie jeździć. Podłoga, podłoga w bagażniku wspawana, poprzeczka wspawana, słupek z tej strony też wspawany, od wewnątrz też tam zrobiony. On cały tutaj ten dół, całe to było wygnite. Tutaj od razu, jak widać, jest zaciągnięte mastyką. Z tego względu, że jak to miałem odwiercone, to tam y, mogłem to łączenie, łączenie tego wspawania błotnika, mogłem to zrobić od tyłu ładnie mastyką, więc zamalowałem epoksydem, zrobiłem mastykę. Później tak czy tak od góry to jest możliwość, żeby wężyk wpuścić w słupek i też będzie to wszystko zapryskane epoksydem. Ale to jak będzie wszystko zrobione. Na razie, na razie to jest tyle. Teraz muszę zrobić ten słupek.
I tył, tył będzie gotowy. Zostanie mi tam przód, ściana grodziowa. No i można szlifować, tu już częściowo spawy poszlifowałem. Będzie można szlifować wszystkie spawy. Jeszcze tam muszę te mocowania foteli wspawać, tą poprzeczkę. No i później szlifowanko i epoksyd. Być może jeszcze pojedzie do piaskowania. Zostanie cały wypiaskowany i później dopiero, dopiero pójdzie na to, na to epoksyd. Tylko z tym piaskowaniem to tak jak już mówiłem kiedyś, to wszędzie tego piachu nalezie i pomimo tego, że się pozakleja te otwory, nawet tam są otwory w progach, nawet pomimo tego, że mnie pozaklejał, to i tak ten piach gdzieś tam naleci, a nie chciałbym, żeby tam sobie siedział gdzieś. Tak samo te, te słupki. Tu jest możliwość, że naleci piachu, bo nie ma szczelnego połączenia słupka tu z błotnikiem, naleci piachu i, i tu piasek sobie będzie w narożniku potem siedział. Dobra, to by było na tyle. Rama musi wyschnąć. Będzie mogła z powrotem wrócić na dwór. Teraz już jej wilgotne powietrze nie będzie straszne. Aha, tu nie wiem, czy pokazywałem. Spawałem takie wzmocnienia. Z tego względu, że ten hak jest tutaj mocowany do ramy. Więc spawałem takie podłużne, jak tam widać, z jednej i z drugiej strony, że przyczepa, jak się będzie opierać na haku, żeby ta rama tu czasami w tym miejscu gdzieś, chociaż tutaj, tutaj i tak resor jest mocowany, nic nie powinno się giąć, nic nie powinno pękać, ale jak to mówią, strzeżonego Pan Bóg strzeże. Miałem takie blachy, więc spawałem. Jeszcze wiadomo, to wszystko mastyczkami, potem będzie pozaciągane, porobione. No i na to, na to pójdzie masa natryskowa. Dobra, dzięki, pozdrawiam.